Cześć, ja nazywam się Bartek. Witam Was na nowym kanale Explorer, na którym zajmujemy, zajmiemy się technikami survivalu i bushcraftu, podstawowymi technikami, które mają umożliwić Wam przeżycie w trudnych warunkach lub sytuacjach bezpośredniego zagrożenia życia. W pierwszym filmie z tej serii pokażę Wam, jak zbudować ognisko sygnalizacyjne, które może Wam uratować życie, a na pewno pomoże w Waszym zlokalizowaniu służbom ratowniczym, które będą prowadziły poszukiwania. Także ja zapraszam i pokażę Wam, jak w bardzo prosty i łatwy sposób można takie ognisko zbudować. Słuchajcie, pierwszą podstawową rzeczą, jeśli chodzi o ognisko sygnalizacyjne, jest dobór odpowiedniego miejsca, w którym je zbudować. Na pewno będziemy szukać przerzedzenia w lesie. Ta korona drzew jest rzadsza. Łatwiej wtedy te białe kłęby dymu będą się przebijać powyżej korony. Mogą być to również małe polanki, które nie jest aż tak trudno znaleźć w lesie. Oczywiście wszystko zależy od typu lasu, w jakim się znajdziemy. Ogniska sygnalizacyjne buduje się również nad brzegiem jeziora, rzeki, mniejszej, większej, jak i też nad brzegiem morza, ponieważ może się okazać, że jakiś statek przepływający kilkanaście kilometrów od nas będzie w stanie dostrzec ognisko sygnalizacyjne, oczywiście odpowiednich rozmiarów, bo tej wielkości ognisko sygnalizacyjne nie będzie raczej widoczne z odległości kilkunastu kilometrów. Powinno być oczywiście znacznie, znacznie większe. My na razie skupimy się na mniejszej wersji, oczywiście na potrzeby tego filmu nie będziemy budować ogromnego ogniska sygnalizacyjnego, tylko takiej wysokości. Według mnie jest to odpowiednia już wysokość, przyzwoita, jeśli chodzi o takie ogniska. Najpierw budujemy całą ramę tego ogniska, składającą, stoi na trzech podporach. Na dole mamy ułożone na planie trójkąta taką półeczkę. Cieńsze gałązki, wyżej są znacznie już grubsze, ponieważ ta półka powinna być też na, na, na tyle gruba, że jakieś tam dłuższe palenie z tego ogniska nie spowoduje to, że się przepali i spadnie na dół i się nam rozsypie całość. Dlatego układamy e, taką oto półkę.
Ta półka powinna być dość solidna, tak jak już powiedziałem, żeby się za szybko nie przepaliła i nie rozsypała nam się całe ognisko. Dlaczego w ogóle jest ta półka w tym ognisku sygnalizacyjnym? Po co? Dlatego, że jeżeli położymy naszą podpałkę bezpośrednio na ziemi, to może się okazać, że po budowie takiego ogniska dwie, trzy, pięć, jeden dzień później może się okazać, że ta nasza sucha rozpałka e, stała się bardzo wilgotną podpałką i przestała mieć swoje właściwości i szybko, za szybko to nam się już nie rozpali. Dlatego budujemy taką półeczkę, żeby odizolować naszą podpałkę, e, uchronić ją przed y, warunkami atmosferycznymi. Więc zaczynamy od zbudowania stelaża, robimy półkę. Ja użyłem dość dużej ilości tej podpałki. Dość duże takie gniazdo sobie tutaj zrobię. Oczywiście e, budując e, całe to ognisko, zakładamy sobie z jednej strony tylko dostęp do niego, tak? Żebyśmy z jednej strony mieli wejście i możliwość podpalenia tego. Na górę, powyżej podpałki, zaczynam układać drobny chrust. To sobie już tutaj nieco wcześniej przygotowałem, żeby mógł się zająć ogniem. Oczywiście nie powinno tego chrustu być tam kilka patyków, bo to nie, nie ułatwi, nie przedłuży jakby palenia się tego ogniska. Dlatego nie należy tutaj oszczędzać z, tą, z tym chrustem. Powyżej naszego e, chrustu układamy dość, dość gęsto zielone liście igły. Zielone igły e, sosny. Oczywiście, tak jak już powiedziałem przed chwilą, liście, miałem na myśli to, że możemy użyć e, liści zielonych różnych drzew, krzaków, e, czegokolwiek, co wytworzy nam e, dużą ilość dymu.
Dlaczego nie używamy suchych? No dlatego, że jeżeli byśmy użyli suche, to raczej wszystko by stanęło w płomieniach i nie dałoby to jakiejś dużej ilości tego, tego dymu. Ta konstrukcja, która tutaj teraz stoi, jest, jest przez to, że jest tak budowana, a nie inaczej, to ta dolna podpałka, przez to, że jest tutaj najniżej umieszczona, dość łatwo powinna zająć się tym ogniem. Przez to całe nasze ognisko e, zacznie płonąć. Dobrze mieć w obrębie tego ogniska przygotowane nieco wcześniej jeszcze w zanadrzu igliwie zielone, ponieważ jak już to nasze ognisko się rozpali, będziemy mogli dokładać więcej tego igliwia. Przytrzymujemy dłużej, przy, przy, dużym ży-, przy dłuższym życiu to nasze ognisko. Ten dym będzie widoczny naprawdę z dość dużej odległości, bo rozmawiałem tutaj o odległościach około dwóch, trzech kilometrów. Chyba że przy świetnych warunkach to nawet e, pokuszę się powiedzieć, że e, z pięciu, z pięciu kilometrów będzie to widać. Oczywiście przy idealnych warunkach, gdzie to będzie na jakimś e, wzniesieniu, polance, gdzie ta korona drzew nie będzie aż tak gęsta. Dobra, jeśli chodzi na temat y, ogniska sygnalizacyjnego, to jest wszystko. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. E, będziecie zainteresowani śledzeniem w dalszym ciągu tego kanału. Również komentujcie te filmy, ponieważ da mi to e, jakby obraz tego, czego Wy żądacie w stosunku do mnie, co chcielibyście oglądać i jakie techniki nowe poznać. Niedługo pojawi się następny film, także ja dziękuję. Do zobaczenia.